Jurek Gronkiewicz. Ballada o śledziu. Czyta Bogdan Dmowski. Śledź śliski leży w beczce śmierdzącej wśród innych śledzi bez łbów i jaj. Kręgosłup giętki jemu wyrżnęli i z obrzydzeniem sól dali w garść. A jeszcze wczoraj był królem śledzi, zwał się heringiem, po polsku śledź. Śledź śledził mniejszych oślizłych śledzi, co się kłębili jak w beczce śledź. Śledź wielki śledzie zamykał w puszce, a że był śledziem, to wciąż się bał. Ślizgał się z śledziem na śliskim gównie. Śliski interes śledziami pchał. Kiedy śledzika dzień przyszedł wreszcie, śledzia zawiązał, smród śledzia zlał, a że wyglądał jak śledź obślizgły, ślinił się, zginał, lizał i chlał. Jak się otrzepał, zobaczył śledzie tak wypasione, że śluz go zlał. Wyciągnął do nich swe śliskie łapki, potem uklęknął i długo ssał. Śledzimy co dzień obślizłe śledzie, bez kręgosłupów, główek i jaj. Chcą wciąż koreczki wiejskie, rolmopsy wódą przepijać i gnoić świat.